Rozpoczęła się kolejna już edycja bezpłatnego czipowania psów finansowana z budżetu miasta. Do 30 listopada mieszkający w Radomiu właściciele psów mogą skorzystać z możliwości bezpłatnego oznakowania psa. Kwota, jaką miasto przeznaczyło na sfinansowanie tej akcji, wystarczy na wszczepienie chipów 500 psom. Wszczepienie transpondera nie pociąga za sobą żadnych kosztów dla właściciela psa. Gmina pokrywa koszty zarówno zakupu chipa, jak i usługi weterynaryjnej.
Mam nadzieję, że mieszkańcy również będą tak chętnie korzystali jak do tej pory. No, ma to duże znaczenie dla wszystkich. W pierwszej kolejności, takie podstawowe znaczenie dla właściciela, to jest możliwość szybkiego odnalezienia psiaka, który zginie. I doświadczenia Straży Miejskiej w tym zakresie są rzeczywiście bardzo bogate, bo często jest tak, że po interwencji, że piesek się błąka, odczytując chip możemy błyskawicznie dotrzeć do właściciela, który natychmiast pieska odbiera.
Skorzystanie z bezpłatnego oznakowania psa nie jest trudne.
Zwierzę musi mieć, już musi być zaszczepione przeciwko wściekliźnie. To jest taki zresztą obowiązek ustawowy również. No i oczywiście książeczkę, ponieważ tam ten chip jest wpisywany, kod jest wpisywany i tylko wniosek o zarejestrowanie w tej bazie międzynarodowej. I to są wszystkie formalności, jakie muszą być spełnione.
Po zaczipowaniu dane dotyczące zwierzęcia i jego właściciela będą wprowadzane do międzynarodowej bazy danych.
Każdy zwierzak odczipowany jest wprowadzany do międzynarodowej bazy danych. Wiemy, ile tych zwierzaków wtedy w mieście mamy. W tej chwili w mieście mamy zarejestrowanych ponad 10 tysięcy już oczipowanych i wprowadzonych do tej bazy międzynarodowej.
Zabieg można przeprowadzić w jednej z 5 lecznic weterynaryjnych, z którymi Urząd Miejski zawarł stosowną umowę. Lista lecznic na stronie Zwierzęta w Radomiu. Czipowanie psów w Radomiu na takich zasadach odbywa się już od kilku lat. Akcja cieszy się sporym zainteresowaniem właścicieli czworonogów. W rejestrze Wydziału Ochrony Środowiska znajdują się dane przeszło 10 tysięcy psów, wśród których są także zwierzęta ze schroniska dla bezdomnych zwierząt.